Dzień dobry kochani, ja kolejny raz z ogrodu i znowu pada. Ostatnie dni naprawdę nie nastrajają optymistycznie. Deszcze robią swoje, ślimaki wylegają wielkimi hordami i choćbyśmy chcieli, to nie jesteśmy w stanie ich wszystkich wyłapać. W ogrodzie kwiaty pięknie kwitną, deszczyk pada, owoce rosną. Porzeczka czeka na zbiór. Niestety ze względu na deszcze tego zbioru jeszcze nie mamy. A tam kwiaty późnego lata, floksy. Przepiękne, o różowym zabarwieniu, takim w sumie koralowym. Nic się nie da zrobić, gdy mamy pogodę, jaką mamy. Biała porzeczka, przepiękne grona, już praktycznie przejrzałe. Zbieranie ich w deszczu no jest trochę bez sensu, natomiast czekanie na pogodę może być jeszcze większym bezsensem. Drugi foliak już Wam pokazuję. Drugi foliak. Tutaj sucho, ale truskawki dojrzewają. Synu podlewa, więc truskawka rośnie, papryki rosną, a z suchej nawierzchni zasuwa ślimak. Kolejny. Tu już zjedzony liść, a tu kolejny ślimak. No i pierwsze ogóreczki dopiero zaczynają rosnąć. Takie oto zawiązki. Wszystko pięknie cacy, tylko pytanie, czy te zawiązki naprawdę urosną, czy skończy się na tym, że to wszystko po prostu padnie. Kolejny ślimak zjadł mi tutaj bazylię. Także bądźmy pewni, że jeżeli mamy ślimaki w okolicy, to nawet sucha nawierzchnia foliaka nie jest dla nich żadną przeszkodą. One wszędzie wejdą, wszędzie wyjdą. I choćbyśmy chcieli, by nie wchodziły, to zawsze znajdą jakiś sposób, żeby dostać się do środka.
A ile mamy w foliaczku? Foliak pootwierany, temperatura 14 stopni. Pomidory kwitną, papryki zaczynają kwitnąć. Tu kolejny pomidorek, tam papryczka ostra, a tu bazylia. Piękne, duże liście bazylii, ale sadzonka ogólnie dość mała. No i cały czas jest to ryzyko, że przyjdzie ślimak i postanowi wszystko zjeść. A tu oczywiście w wiaderku czosnek, który zebrałam jako pierwszy. Opuściwszy foliak, idziemy sobie ścieżką wzdłuż ogrodu. Pod naszymi nogami przepiękna kalarepka. Nie jest może jakaś duża, ale rośnie i z tego trzeba się cieszyć. Dalej kalafiory, które niestety prawie że nie rosną. Tu natomiast mamy czerwoną kalarepę, która przepięknie rośnie i z tego należy się cieszyć. Pod foliakiem brukselki. Brukselki będą do zbioru dopiero gdzieś listopad, październik, listopad, może grudzień. Zobaczymy. A tu pomidor, ale okazał się pomidorem wielkoowocowym. Piękne pierwsze nasiono łzawicy. Pierwsze nasiono. Czy wy to widzicie? Mam nadzieję, że dojrzeje i że będę miała nasiona na przyszły rok. Nie wiem, czy to się uda, ale mam nadzieję, że oczywiście tak. I znowu, kochani, zaczyna padać. Znowu pogoda się zepsuła. I choć chciałam Wam nagrać taki spacerek po ogrodzie, jak to wygląda po tygodniowym moim niebycie tutaj. Niestety przez deszcze i przez te chłody zaczynają dziwnie, bardzo dziwnie wyglądać ogórki. Są bardzo blade. A tu zobaczcie winniczek. <laughs> Nie jeden zresztą, spójrzcie, tu kolejny. Ostatnio sporo znajduję winniczków, muszę Wam powiedzieć.
Nie wiem, czy Wam się podobają, czy nie. Jaki macie stosunek do winniczków. Dla mnie to są przepiękne ślimaki. Natomiast nie chcę ich mieć w swoim ogródku. Przerzucam je z reguły gdzieś dalej. Natomiast wiem, bardzo dobrze wiem, że one wrócą tu z powrotem za jakiś czas. No ale wiecie, szkoda mi ich niszczyć, bo to nasz rodzimy gatunek. W każdym bądź razie te są ładne. Tamtych niekoniecznie chcę mieć w swoim ogrodzie. Popadało mocno. Brokułę, którą obcięłam, wypuściłam masę drobnych brokułków i już można by było te brokułki spokojnie zebrać. Oczywiście nie bardzo jest komu, bo i nie bardzo jest po co. Kapusta czerwona, choć mała, to widać, że będzie rosła całkiem przyzwoicie. Niestety ślimaków jest wszędzie pełno, a tu młody winniczek i jeden ze ślimaków nagich. Boby zaczynają pięknie rosnąć. Tutaj moja kapusta. Spójrzcie, czy nie jest cudowna? To jest wczesna kapusta. To jest akurat kapusta ekspres o takich stożkowych głowach. Tam też jest. I to jest jedna z szybszych kapust. Oprócz tego była tu Ditmarska i Zora. Niestety one rosną dość słabo, ale rosną. Groszek biznes już nadaje się do zebrania. Niestety przez tą pogodę, którą mamy, wiadomo jest, że nie zbiorę go zbyt szybko. Poczekam z tym zbiorem jeszcze trochę. Na tą chwilę to tylko muszę potrenować ślimaki, bo gdzie się nie ruszę, tam jest ślimak. Ślimaki na groszku, ślimaki na cebuli, wszędzie praktycznie jest pełno ślimaków. To jest dość ciężka sprawa, żeby pozbyć się ich jakoś tak natychmiastowo. Ja wiem, są środki, słyszałam i tak dalej. No ale nawet większość tych środków po deszczu to ona i tak nie zadziała. Bo ślimaki po deszczu się przejdą. Co zjedzą, to zjedzą. Te, które zjedzą, to zjedzą. Natomiast widzieliście to? Tu był zakopany w ziemię ślimak.
I powiem Wam, że znajduję u mnie w wielu miejscach właśnie taką sytuację, że ślimaki są zagrzebane w ziemi. I one będą wychodzić dopiero w momencie, kiedy warunki będą im sprzyjać. Więc gdy ja ich nie widzę, to nie znaczy, że ich nie ma. To znaczy, że są zakopane, o, w takich dziurkach na przykład jak ta. Jeśli bym odpowiednio głęboko przekopała, to na 200% znalazłabym tam ślimaka. A tak wyglądają kapusty. Na tą chwilę jeszcze nie ma bielinka. Było kilka sztuk bielinków. Na razie nie zauważyłam oznak żerowania i nie zauważyłam jajek. Chociaż powiem Wam, że staram się dość dokładnie oglądać te moje rośliny. Mam nadzieję, że nie będzie inwazji bielinka i że te moje kalafiory i kapusty naprawdę urosną. Różnie może być. A tu tak spadają wiśnie. Czemu spadają? Nie mam pojęcia. Ale coraz więcej wiśni właśnie zlatuje z drzewa. Najprawdopodobniej ze względu na tą różnicę temperatur, na te chłody, które się zaczęły ostatnio, to najzwyczajniej w świecie te wiśnie przechodzą tak duży stres, że zaczynają chorować. W ogóle to drzewo, jak i pozostałe są zainfekowane grzybem. I to też może być przyczyna, dla której zrzucają owoce. A tu, kochani, pierwszy ogórek, pierwszy zawiązek ogórka, tam kolejne. Czy w tym roku zbiorę ogórki? Szczerze, bardzo wątpię. Czy zbiorę na tyle, żeby zrobić ze 100 słoików? Na pewno nie. Jeśli zbiorę na 15 słoików, to będzie naprawdę dużo. Jak będzie, tego nie wie niestety nikt. No ale wiecie, taka jest kolej rzeczy. Pokażę Wam jeszcze kłosy. Spójrzcie, żyto. Żyto. Nie chcę złapać mi tutaj ostrości, ale jest naprawdę przecudne. Zaczyna już zmieniać kolor i widać, że zaczynają nasiona bardzo pięknie rosnąć. Miejmy nadzieję, że te nasiona naprawdę dojrzeją i wysypując się, rozsieją się jeszcze raz. Także, kochani, na tym już chyba powolutku będę kończyć. Pokażę Wam jeszcze kilka ciekawych ujęć. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Mimo że truskawki obmarzły na wiosnę, to teraz cały czas nadganiają, cały czas wydają nowe truskawki i cały czas jeszcze kwitnią. Mimo że to są truskawki jeden raz owocujące.
Mimo nieładnej pogody leszczyna wydaje się, że zdoła wydać swoje owoce, czyli przepyszne orzechy laskowe.